Witajcie na moim kanale Zuzia Tales. Kochani, dzisiaj nagrywam odcinek, a mianowicie Podróż kanperem part trzy. No to co, bez przedłużania zaczynajmy. O, ale się wyspałam. Dobra, niech oni sobie tam śpią. A ja sobie e, się biorę. Za dużo ubrań wziąłem, ale trudno tam. To się już nie mieści. Ty, dziwne. Ech, dobra. Popryskam się moimi perfumami. E, mój krem jeszcze sobie posmaruję na buzi. E, uczeszę sobie włosy. I w sumie... E, o, jeszcze błyszczyk do ust. Mm. Zdejmę te okulary, nie wiem. Dobra, nie mam kosmetyczki, to muszę tak rozkładać wszystko na trawie. Ale i tak tutaj nikogo nie ma, no to, to będzie się gapił, więc no. Policzki sobie jeszcze no, poróżę tutaj, o, pyk. Okej, gotowe. I jeszcze pomadką. No i chyba tyle. A, jeszcze paznokcie. Pyk i pyk. Dobra, to, to, to włożę. Włożę. No. A, jeszcze się muszę ubrać. <laughs> Tutaj jest, o, pieluszki. No, chyba trochę za dużo tych pieluszek, ale tam trudno. W sumie to jutro wracamy, bo e, został tydzień do szkoły. Trzeba robić e, zakupy szkolne. To się, to się mówi back to school. Chyba dobrze powiedziałam, a jak źle to, to trudno. Nic się nie stanie. Wszystko wyjmuję. Dobra, posmaruję się może od razu z kremem. Tym, pyk. To już włożę i... Yy, to jest i ten, i tym. Okej, to już mogę schować. Okej, dzisiaj się ubieram jakoś, nie wiem, letnio. Może to, to. W sumie to się wakacje kończą, ale tam jest gorąco, to można korzystać. Dobra, go jestem gotowa. W sumie to dzisiaj na śniadanie będą jakieś, nie wiem... I to zobaczyć, czy mamy jakieś, nie wiem... Kiełbaski to wczoraj zjedliśmy, więc... To jest kukurydza i pianki. Nie wiem, <laughs> może się tym najemy, a jak nie, to nie wiem. To trudno. E, no to chyba rozpalić to? Dobra, rozpalę ognisko. No i gotowe. Czas obudzić mojego męża.
Bartek, wstawaj, wstawaj, haj, wstawaj. Nie, zaraz. Nie ma żadnego zaraz, wstawaj i już. Jezu, no dobra, już wstaję. Ty już ubrana jesteś? No a co? Aha. Chyba o czymś zapomniałeś. No nie było o czym. Nie, dobra, tak zakryjmy. Zamknijmy Amelkę, bo... Bo? Jezu, dobra. Dzisiaj przecież Franek ma urodziny. A no, zapomniałem! Człowieku, całe szczęście, że ja nie zapomniałam. Chociaż ci coś pokażę, zobacz. Mam tutaj prezenty przygotowane i... Serio, arbuza mu dasz? Spokojnie, tutaj jest tort i jeszcze taka sałatka dla Franka. O, no to fajnie to zrobiłaś. O, dzięki. Na razie to zamknijmy, żeby Frank tego nie widział. Wiesz, yy, no. No to fajnie, że dzisiaj są jego, dzisiaj są jego urodziny. No dzisiaj kończy, o Jezu, osiem, tak, osiem lat, bo w tym roku idzie do drugiej klasy, co nie? Mhm. A dziewczyna idzie do zerówki, a Amelka... Amelka... Chyba, chyba do siódmej albo do szóstej klasy idzie, no nie pamiętam. No. E, no to ja się już ubieram, okej? Ubieraj się i... I, i, i no. O, rozpaliło się ognisko. No, rozpaliłam. No to fajnie, nie musiałem. E, to znaczy nic, nic. Dobra, ubieram się w to. A co tam? Posmaruj się kremem, okej? Dobra, dobra. Ech, wszystko wyjmować z tego, z tej walizki. To jest dzieci. Okej. A to jest nasze. Chyba to się smaruje. Pyk. I jeszcze olej. Dobra, już. Chyba to wszystko trzeba schować. No. A, ja jeszcze budz, o, budzę. Haniusia. O, Haniusia już nie śpi. Mama, mama. Tak, mama, mama. E, no. E, no. E. Obudź Amelkę. Chociaż ją obudź. No dobra, już, już budzę ją. A ja cię, Haniusia, przewinę. Znaczy w sumie, jak cię mam przewinąć? A, dziecko. Amelka, wstawaj! Jeszcze chwilę. Wstawaj, bo, bo, bo wstawaj. Nie, no tato! Wstawaj! Jezu, już. Czemu mnie budzisz? No bo cię budzę. No. Jakie dzisiaj jest jakieś święto, że tak mnie budzicie wcześnie? No święto dzisiaj, a co? A jakie niby święto? Hmm, tłusty czwartek. Żaden tłusty czwartek. Hmm. Dzisiaj są urodziny Franka. Urodziny Franka? No a co? O matko. Ja mu prezentu nie dałam. Nie, tam. Nie obrazi się. Raczej nie. E, dobra. Mm. Mam tutaj buteleczkę. Dobra, nakarmię cię. Masz tu jeszcze jakiś smoczek?
Masz jeszcze jeden smoczek przecież. Gdzie on jest? O! No. Dobra, nakarmię cię. <laughs> O, wszystko tak wywaliłeś na trawę. No a co? No bo to schowam w sumie, bo niepotrzebne. Okej, nakarmię cię. Dobra, już. To w sumie mogę schować. W tym smoczku byłeś wczoraj, więc dzisiaj zakładasz ten. No. Zostaw ten plecak. Dobra, dobra, jejku. A matka boska. Mm. Ubieraj się. O dobra, już. To jest mój plecak. Z Kuromi. Z Kuromi. Dobra. Spineczka. Yy, albo raczej nie, nie zakładam. Moje perfumy. Muszę się nimi popryskać. Oczywiście też z Kuromi. Czy w sumie to jest czaska, cza, czaszka, ale tam z wersji z Kuromi. He. Dziecko, co ty masz z tą Kuromi? Coś na pewno. O matko. Idę wszystko ogarnąć. Dobra, popilnuj Hani i ja idę ogarnąć te prezenty. Okej. O matko. A nie wiem, urodziny Franka to może jakoś normalnie wyglądać, jakiś normalny człowiek. To nie, to nie, to zaletnie. Yy, może ją założę, ale może na razie nie. Może w sumie też to, albo nie. To jest takie zabluzowate, a to strój kąpielowy. Dobra, chyba zakładam to. Idealne. No. I jeszcze się poczeszę. To wyjmę. No i się czeszę. Pyk, pyk. Dobra, już. Mgiełką. Krem do twarzy. Też pryskałam. Telefon w sumie, albo nie, w sumie nie będę go chować. Okej. Okay. Posmaruję sobie, a czy Jezu, popudruję sobie moje policzki, bo muszę jakoś wyglądać. Mm. Okej, już. Też sobie posma- y, paznokcie sobie pomaluję. I jeszcze może tą szminkę. Okej, gotowe. No i wyglądam jak normalna dziewczyna. Teraz sobie mogę posiedzieć na moim telefonie. Okej, to ja idę budzić in dzieci. Dzieci, wstajemy, wstajemy! Jeszcze pięć minut. Mm. Dzieci, wstajemy. Ojej, no dobra, Jezu, już. Zadowolony?
Nie odzywaj się tak do mnie, Lilka, dobra? No dobra. Mm, ale tak było miękko. Dobra, dzieci, rozumiem, ale trzeba wstawać. Bo, bo? E, znaczy nic. E, Okej. Dobra, gdzie mój plecak? O, tu jest. Tu jest mój plecak. <laughs> E, dzisiaj chyba jest jakieś święto. E, e, ale nie pamiętam jakie. A ja wiem, jakie święto, wiesz? No ja wiem. Urodziny jego. Urodziny Franka. Kurde, musimy coś zrobić mu. Faktycznie. O, coś mówiłyście, dziewczyny? E, nie, nic nie mówiłyśmy. No dobra. Nie wiem, do, dzisiaj się może ubiorę ładnie. Nie wiem, bluzy na pewno nie, tego nie, tego też nie. Eee! E, nie, to za letnie, to też za letnie. E, to tylko biorę. O, w to się ubiorę. No. Okej, to też schowam. No i jestem gotowy. Okej, fajnie. No Jezu, ale mi się nie chce ubierać. No mi też, ale trzeba. O. Y, to jest mój plecak. Y, dobra, spinecka to trzeba wyjąć. Mój kwiatuszek. O, rysik do tableta mamy. Okej, okay. W tym wczoraj byłyśmy, w tym nie chce mi się tym chodzić. Y, to jest za letnie, to jest za bluzowate, y, to jest za kolorowe, to jest strój kąpielowy. Y, mm, to jest za niebieskie. Y, dobra, może to ubiorę. No i gotowe. Okej. Pola szybciej. No dobra, Jezu, już, już, już. Boże, ale te... Boże, ale mi się nie chce wracać jutro. No mi też. Hm. Ale trzeba. Banieczki też mamy. Patrz, muchami. Huu. Dobra, lepiej je zostawię. E, nie. Ubiorę się tak samo jak ty. Pyk, pyk i pyk. Okej. Dobra, gotowe. Bo siadajcie, ja idę do mamy. No i co? No dobra, już. Ja w sumie na razie trzeba jeszcze śniadanie, a potem y, te no wszystkie te rzeczy. No dobra. Frank wie, że są dzisiaj jego urodziny. Nie, zapomniał. No to nawet i lepiej. E, to my idziemy e, śniadanie e, zrobić. No dobra. Okej. I dzisiaj na śniadanie będą kukurydza. Ehehe.
A grilla kiedy będziemy robić? Nie wiem, nie wiem w sumie po co ten grill, skoro mamy ognisko. No w sumie. Dzieci, macie tą, macie tą kuku, kuku, kukurydzę. Okej. O, kukurydza. Kukurydza. Kuku, kuku, kukurydza. Kuku, kukurydza. E, przestań z tą kukurydzą. Kukurydza. Matko Boska. Kukurydza. No czemu mi ta kukurydza cały czas do ogniska wpada? No. Melka, zostaw ten telefon i jedz jak normalny człowiek. Jezu, no dobra. Tylko go schowam. No i... O Jezus Maria. O, dobra. No i dla siebie. No to smacznego. Dziękujemy. No czemu to ognisko? O. Mm. Dobra, już mogę jeść. Ja też. Ja też. Mmm, jakie dobre. No. Okej, no to e, popilnuj Hani. E, albo nie. Ka- e, Amelko, popilnuj Hani. Mhm, dobra. Chodź, Bartek. Dobra. E, bierzemy te prezenty, czy może najpierw tort? Nie wiem. Prezenty może, znaczy. Albo nie. Dawaj tort. Albo w sumie później tort. Kurde, dobra, pre- prezenty. No. Ej, Amelka też kupowała mu przecież prezent. No właśnie. E, Amelka, chodź na chwilę. Ach, no dobra. Pilnujcie Hani. Dobra. Co? A, no tak, dzisiaj są urodziny Franka. E, który to był twój prezent? Kurde, nie pamiętam. Chyba ten. Tak, ten był mój. No dobra, e, to zostawimy. Dobra. E, weź trzymaj te prezenty. E, Okej, no to idziemy do Franka. No. Albo ten. Albo nie, dobra, chodźmy. Mm, co oni tak sobie poszli? No nie wiem. No nie, też nie wiem. Ej, jakieś dziwne jesteście, takie podejrzane. Co? Nie. No właśnie. E, Chyba to jakieś święto. Nie pamiętam. O, idą, idą. Co? E, nie, nic. Idziemy. Okej. Okay. Co? Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. W szczęściu, zdrowiu, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. A kto? Franek! Co? Ja mam dzisiaj urodziny? No. Co? A, Juhu! Ja mam urodziny, dzisiaj mam, dzisiaj mam urodziny. sto lat, Franek, proszę, to dla ciebie prezenty. Wow, ile prezentów! Jeszcze ode mnie, no i ode mnie. Wow, nawet ty mi kupiłaś prezent? No a co ty myślałeś? No dzięki. <laughs> Ciekawe, kiedy my będziemy mieli urodziny. No. No dobra, to otwieramy. No to mam nadzieję, że wam się spodoba. Dobra, najpierw, najpierw może od... Hmm, nie dobra, ja się boję, co tam będzie, więc może nie będę tego otwierać pierwszy. No weź. No co? Może najpierw ten. <gasps> Lokomotywa! Marzyłem o tym. Kocham tą zabawkę. Ona jest najlepsza. Lokomotywa. Nie, no dobra, to jest, naj... to jest na pierwszym miejscu, naprawdę. Dziękuję. Proszę bardzo. Teraz może ten. Poduszka kupa! Marzyłem o niej. To jest ode mnie. No dzięki, tato! O, ale fajna poduszka. Dobra, teraz może ten. Co? Proszę, kochanie, to dla ciebie. Nie, to co? To, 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 to. Co się mu stanęło? A nie wiem. To, to są najnowsze figurki na najnowszej ko kolek kolekcji? Tak. O, to jest najlepszy prezent na świecie! Dziękuję! Jesteście najlepsi! O matko boska! Co się mu stanęło? <laughs> Franek, dobra, uspokój się. Jezu, to jest najlepszy prezent. Otwieraj teraz mój. Twój będzie na końcu. Teraz może ten. O, piłka nożna! Jak ja kocham grać w piłkę nożną. Dobra. Du, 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 pu. Franek, uważaj, bo jeszcze coś zepsujesz. No dobra, ale fajna piłka, dzięki. Teraz może ten. Krokodyl, ale fajny. Juhu. Ciekawe, to, to boję się otwierać tego prezentu. O we. Trzy, cztery. O, pająk! Ja, go, ja o nim marzyłem. Dzięki, Amelka! Nie wiedziałam, że ty będzie, nie wiedziałem, że ty będziesz taka mądra chociaż raz w życiu. Oj, weź, Franek. <laughs> Dzięki za te mega, mega, mega prezenty. No proszę bardzo. Nie no, mega. Daj mi te papierki, ja, ja to pozbieram. Dobra, dobra, masz. Ja to wyrzucę. Gdzie jest kosz? Ech. Dobra, już. Ale mega, dzięki! No dobra, to e, jemy teraz ten tort. No, no tak jemy, dawajcie torcik. A jest czekoladowy? No jest, jest, tak jak chciałeś. Juhu! Dobra, to ja to może prezenty odstawię na razie tu. Dobra, to ja idę po tort. Pyk.
No bo w sumie go wyjmę. Kurde, nie mam żadnego talerza. Gdzie jest ten talerz? Eee, to brać? Dobra. Gdzie ten talerz? A, <laughs> dobra, pyk. To może na razie zostawiam. Albo w sumie... Dobra, biorę to. O, tort! Śpiewamy jeszcze raz sto lat! No dobra! Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam! A kto? Franek! Woo! Jezus Maria, ale śmieszne. Dobra, Franek, zdmuchuj świeczki i pomyśl życzenie. Dobra. Juuu! A Hania, chodź tutaj do nas. Proszę bardzo, Franek, to jest dla ciebie tort. Cały? Y, nie, pokrój. Ja zaraz pokroję na kawałki. A to co to, jakiś arbuz? Mmm, to dla ciebie sałatka arbuzowa. O, dzięki! Ale to później. No dobra, idę po nóż. Dobra, mam nóż. Jak daj mi ten tort, muszę go pokroić na kilka kawałków. No okej. Pyk, pyk, pyk. Dobra, już ukroiłam tort. Y, proszę sobie brać. Dzięki. Y, um. Proszę, Franek, to jest dla ciebie. Pyk, pyk, y, pyk. Tutaj proszę dziewczyny. No i dla mnie. Kurde. Mm, smacznego. Dziękujemy. Mniam, mniam. Mm, mm, jaki dobry. No, czekoladowy. Kocham czekoladowy. Mniam, mniam. Mm. Dobre. No. Juhu! Teraz chcę się być moimi nowymi prezentami. I, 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 i. No dobra, Franek. Mój krokodyl, ale nie. Ja chcę moimi najlepszymi figurkami się bawić. To jest mega. Uhu. Mhm. A kiedy będą nasze urodziny? No tak, y, mm, wasze urodziny będą za y, czwartego września. Aha, okej. czwartego września, to jest długo. No właśnie. No, e, ja to zabieram. A jeszcze ta sałatka dla Franka, no tak. Dobra, to zaraz mu dam. To gdzieś odłożę, nie wiem. Gdzie, gdzie to mam odłożyć? Dobra. Idę dać Frankowi tą sałatkę. Tak, jeszcze mam dla ciebie tą sałatkę. A, daj mi, mamo. Dawaj. Mm. Mm, jaka dobra. Dzięki. No proszę. Nie, dam to tu.
To my idziemy do basenu z kuleckami. No dobra. Ui. A! Szybko, szybko. I tutaj. Ui! Hm. Ja idę z moimi figurkami do basenu z kuleczkami. Pa! Uwaga, dziewczyny! Ui! Serio z tymi figurkami? Na co? Uuu! Mm. Gdzie będzie mój telefon? A, no w plecaku zapomniałam. No to tak, trzeba się pakować, bo jutro wracamy przecież do... No, do domu. No nie, no tylko nie szkoła. Dziecko, ty mnie nie denerwuj. No dobra. W sumie to my chyba dzisiaj wracamy wieczorem. No tak. A, no tak, zapomniałam, że dzisiaj wieczorem wracamy. Nie tam, dobra, spakuję Frankowi te zabawki, jak się zmieszczę do tego plecaka. Ale się raczej zmieszczą. To się nie mieści, to się nie mieści, to się nie... A, to się mieści. To się też mieści i to też się mieści. Ech, no to, to trudno się tam, trudno. Dobra! No, no to niech się pobawią dzieci, a ja idę w sumie, nie wiem, ogarnąć w kamperze tam różne rzeczy. Dobra, ja też idę. Wieczorem. Dobra, e, no dobra, no to ten, e, trzeba już się zbierać, bo, e, bo, bo, bo już się robi ciemno. No myślę, że już dzisiaj wracamy. No tak, dzieci, no trzeba frankować te figurki. No dobra już. Ty byłeś y, tu. Ty byłeś tu, a ty tu. Ej no, odwrotnie. Pyk, pyk i pyk. Idę to schować do mojego plecacka. Plecack, plecaczka. Gdzie u mnie? A, tu. A, jeszcze te rzeczy musisz wziąć w rękę, bo się nie mieszczą. No, ale ja nie mam tyle rąk. W jednym plecak, w drugim. Mm, ta kopalka. No to to, no to trudno tam. Zmieści się. A to się zmieści w ogóle? Zmieści się. No to zbieramy się, bo nie ma czasu. U, u. No dobra, no to ja, ja, ja wezmę plecak Hani. Albo nie, ty weź to, ja wezmę Hanię i plecak Hani. Ty, Amelka, weź swój plecak. Ty, Frank, swój, a wy dziewczyny swoje. E, ja biorę kopalkę. Ba to ja poniosę tą kulę komentarza. A ja to. Ba to wchodzimy do kampera. Juhu, do kampera! Hop, hop, wchodzimy do kampera. Dobra, dobra. No dobra, kochani, no dzisiaj kończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie łapeczkę w górę, subika, oczywiście was do tego nie zmuszam. No i co, widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa!